Jak zmieniłem Linux Minta z tego widoku do tego widoku. Dziś pokażę Wam krok po kroku, w jaki sposób to zrobiłem na Linux Mincie 22.2 na wersji Cinnamon. To, co zobaczycie za chwilę, było wykonywane na żywo. To są takie moje zwykle standardowe kroki, które wykonuję przynajmniej przy każdej instalacji Linux Minta. Moje niezbędne minimum do tego, żeby ten Linux Mint wyglądał o wiele lepiej. Jeżeli jesteś nowy na tym kanale, witam Cię bardzo serdecznie. Kliknij subskrybuj, aby dołączyć do nas, do nowych Linuxiarzy, abyśmy lepiej poznawali ten system, a mi przy okazji pomożesz rozwinąć kanał. Zapraszam więc do oglądania i zobaczycie, że to, co tam robię na żywo, czasami też się mylę. To rozpocznijmy. Pierwszy krok, jaki chcemy podjąć, no to zmiana tapety. Violet Landscape. Zwykle szukam tego typu tapet, one wpadają w takie kolory fioletowo-niebieskie. Jeżeli wpadnie mi coś w oko, no to po prostu to pobieram, to może nie. Szukamy dalej, szukamy dalej. O, to jest ciekawe. Gdzie ja się w ogóle znalazłem? Nie tego szukałem. O, to wydaje się całkiem fajne, zobaczmy. A, sprawdzanie, sprawdzanie. O, i to jest fajne. Weźmy sobie to, pobierzmy. Zapisz obraz jako. Wejdźmy w obrazy, zapisz. No i teraz wybierzmy tę tapetę prawym przyciskiem myszy. Ustaw jako tło pulpitu. Elegancko. Fajnie to wygląda. Kolejny krok, jaki musimy zrobić, to pobranie skórek, ikon i być może kursorów. Ja w tym celu wejdę do innej strony. Ona się nazywa gnomelook.org. Jest to strona, w której możesz znaleźć naprawdę sporo fajnych zasobów graficznych, które pozwalają ci zmieniać skórki, czy to do Gnoma, czy do czegokolwiek w oparciu o GTK. Cinnamon jest jak najbardziej oparty o GTK, o skórkę gnomową, ale ja tutaj szukam czegoś konkretnego. To jest to, Colloid GTK Theme. Dobrze, wchodzimy do zakładki Files i pobieramy sobie ten tar.xz. Pyk, pyk się pobiera. Teraz jeszcze ikony, to wchodzimy do Full Icon Themes. O, jest Colloid Icon Theme. Zjeżdżamy na dół, Files, wybieram paczkę Colloid. To też mamy pobrane i jeszcze spróbujemy może znaleźć kursory. Kursorów akurat nie jestem pewien, czy uda nam się je tutaj zainstalować. No będę próbował, ale no są takie, które być może nam się spodobają. O, nawet Colloid ma swój cursor theme. To może pobierzmy, zobaczmy, jak to tu wygląda. Ok, mamy to pobrane. No i teraz co musimy zrobić, to wchodzimy do folderu pobrane. Wszystko to rozpakujemy, ponieważ każdą z tych rzeczy będziemy później wklejać do innych folderów w takie odpowiednie miejsca. Najpierw zaznaczę wszystko i dam rozpakuj tutaj. Zobaczmy, co mi to da. Czekamy, czekamy, ale cudownie. Widzę, że pięknie to rozpakowuje. Zaraz to zweryfikujemy. Jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę. Ok, zobaczmy, czy tu wszystko jest. Colloid Cursors tutaj się zgadza. Colloid to się zgadza.
I to też się zgadza. O, teraz się zorientowałem, że wybrałem Colloid, ale ten podstawowy, a nie ta wersja, na której mi zależy, więc wróćmy jeszcze raz. Wracamy do GTK Theme, ale opcja, na której mi zależało, to jest Colloid Catppuccin. Ona jest taka fajna, fioletowa, ekstra. Ok, mamy to, jeszcze to rozpakujmy. Rozpakujmy to jeszcze. Ok, chyba jest. Zobaczmy do środka. Jest. Dobra, to zaczynamy. Najpierw zajmijmy się instalacją skórki, czyli Colloid Catppuccin. W tym celu ja otworzę nową kartę, bo w nowej karcie przejdziemy do najpierw katalogu domowego. I istotne jest, żeby wcisnąć skrót Ctrl-H. Ten skrót odsłania nam ukryte katalogi, ukryte pliki. I gdzie musimy to skopiować, to do local. Czemu się nie klika? Do local, share i themes. Z tym, że nie mamy tutaj katalogu themes, więc musimy go stworzyć. Prawy przycisk, utwórz nowy katalog, themes. Wspaniale. Wchodzimy do środka, przechodzę do karty pobrane. Wchodzę do Colloid Catppuccin, zaznaczam wszystko, kopiuję, przechodzę do katalogu Themes i wklejam. Czekam, aż się to wszystko skopiuje. Wróciliśmy do pobrane, teraz kopiujemy ikony. Ctrl A, Ctrl C, przechodzimy do Local Share, cofamy się o krok i powinniśmy mieć tutaj icons. Mamy icons, jest icons. Wklejamy, Ctrl V. Wracamy do katalogu pobrane, jeszcze te cursors. Te dwa katalogi też wklejamy do Local Share Icons. Z jakiegoś powodu to tutaj powinno funkcjonować, więc ja sobie tutaj to wklejam. No jak już sobie to wszystko pokopiowaliśmy, zarówno do stworzonego Themes, jak i do istniejącego Icons, to powinniśmy już w ustawieniach samego motywu, powinniśmy mieć już do wyboru te opcje, tylko musimy przejść do ustawień zaawansowanych. Chwila prawdy, wskaźnik myszy. Jest Colloid Cursors, jest, znalazło, Colloid Dark, ale jakoś tak słabo to wygląda. To ja może z powrotem zmienię na ten original. Dobra, programy mamy, jest Catppuccin, to jest dokładnie to. Ekstra, ikony, szukajmy ikon, szukajmy ikon, szukajmy ikon, gdzie one są. Z jakiegoś powodu mi ich nie odczytuje, zaraz do tego wrócimy. Ale pulpit zmieniamy na Catppuccin. O, widzicie, że tu się już coś pozmieniało. Jeszcze tylko te ikony zostały, wróćmy tutaj. Jeszcze tylko ikony zostało sprawdzić, co się z nimi dzieje, że nie mogę ich wczytać. Może jak usunę te kursory, to wówczas wczyta mi z powrotem te wszystkie koloidy, ikony. Nie. O, a może złe skopiowałem rzeczy, słuchajcie. Zobaczmy jeszcze raz, poczekajcie, pobrane. Tak, to są ikony, dobrze, czyli to powinno mi to odczytać. Próbujmy jeszcze raz, Ctrl A, Ctrl C. Przejdźmy do katalogu domowego, Local, Share, Icons. Usuwamy to, co tutaj było do tej pory, zostawiamy tylko te defaultowe i wkleimy tu jeszcze raz. Nie wiem, z jakiegoś powodu tego nie widzi. Próbujmy jeszcze raz pobrać, to jest ten koloid, na którym mi zależy. Usunąłem wszystko z pobranych, żeby mieć absolutną pewność. Rozpakuj tutaj i jeszcze raz. W międzyczasie otwieram nową kartę. Przechodzimy do katalogu domowego i jeszcze raz local, share, I icons, tutaj powinno to wszystko być, to w razie czego też usunę. Ok, mamy Colloid. A widzicie, czyli jednak coś tu się pozmieniało. Tu muszę wziąć tyk, ikony, tyk. Widocznie jest inaczej, bo struktura katalogów się zmienia, więc musiałem coś pewnie źle wkleić. Teraz zobaczmy, ja to wszystko powyłączam. No, zdecydowanie inaczej. Colloid Dark. Teraz powinno, no pięknie, teraz nam zagrało. Słuchajcie, pomyliliśmy tylko wklejone katalogi. Teraz widzicie, że wszystko gra. Jeżeli przejdę do plików. O pięknie, zobaczcie, jak to wygląda. Ukryję katalogi, powiększę sobie ten tutaj. Cudownie. No dobrze, to mamy teraz kolejna rzecz, fonty, bo tu mi tak, nie pasuje mi ten font Ubuntu, który tutaj jest i nie pasuje mi font w terminalu. Jakoś mi nie odpowiada, wolę inny. Są różne sposoby na to, aby instalować fonty. Można je instalować ręcznie, tak jak ja teraz robiłem z tymi ikonami i skórkami, że można je tam przenosić. Jest tutaj jednak fajny trik. Przejdźmy sobie do zasobów oprogramowania. Musimy chwilę poczekać, bo po raz pierwszy generuje pamięć podręczną. Dobrze, jak już się załadowało, to instalujemy coś takiego jak Font Manager. Powinno nam coś tutaj znaleźć, zaraz zobaczymy. Tak, to jest to pierwsze, instalujemy więc tę paczkę. Jest to program, który pozwala instalować fonty, zarówno te, które sami sobie tu umieszczamy, ale on ma tutaj taką fajną funkcję, że można pobrać sobie fonty z Google'a. Więc klikam instaluj, zresztą zobaczycie w tle, jak to wyjdzie. W porządku, w tej chwili mamy wszystkie tutaj fonty, ale ja sobie wezmę te fonty googlowskie, klikając tę ikonkę G i mamy tutaj pełną listę, którą możemy sobie pobrać. Mnie zależy na foncie Fira Sans, czyli to jest ten zwykły font i Roboto Mono do terminala. Wpisujemy Fira Sans, mamy ten pierwszy 18 wariantów, pobieram rodzinę. Ekstra i jeszcze zostaje nam Roboto Mono. Dobrze, mamy to, pobierz rodzinę. Mamy to zainstalowane, więc przechodzimy do zmiany fontów. Wybieram jeszcze raz ustawienia, wybieramy wybór czcionki i zmienimy teraz wszystko na Fira Sans poza tą czcionką o stałej szerokości i tu zostawimy sobie Roboto Mono. Dobrze, to teraz zmieniamy na Fira Sans Regular. O stałej szerokości Roboto Mono, Roboto Mono i damy to trochę większe, bo ja jestem troszkę ślepy i wolę jednak, żeby terminal miał większe literki. Za pierwszym razem niekoniecznie wszystko może zostać wczytane. Widzicie, że część fontów tu wczytało, tutaj w tym miejscu nie wczytało, w tym miejscu widzę, że wczytało, więc trzeba zrobić wylogowanie się i zalogowanie ponownie, aby wczytało w pełni zmiany, więc dajcie mi chwilkę. Ok, jestem po wylogowaniu się i zalogowaniu. Zobaczmy, jak to wygląda w tej chwili. Wchodzimy do eksploratora plików. No, pięknie nam to wczytało, więc teraz już powinno być ok.
Jeszcze tylko zobaczmy terminal. Terminal też sudo apt install. Wszystko śmiga. Następna rzecz, skoro jesteśmy przy terminalu, wolę, żeby tutaj to okno było odrobinę przezroczyste, więc prawym przyciskiem w preferencje wybieram zakładkę kolory, odznaczam przezroczystość z motywu systemowego i użyję takiej troszkę małej przezroczystości tła. Zobaczmy teraz, dostosujmy to sobie, czy chcę więcej, czy chcę mniej. O, myślę, że tak jest ok. Cudownie. Teraz co bym zmienił, to sam panel. Na pewno ten przycisk Start chciałbym, żeby przypominał coś w stylu Windowsa 95, 98 czy też XP. Prawy przycisk i konfiguracja. Przede wszystkim ta ikona jest za duża, więc ja ją zmienię na 16 pikseli. Oj, czekajcie, numlock mi się nie włączył. 16 pikseli i dodam napis Start. Ważne jest to, żeby dodać tutaj spację, żeby był ten odstęp pomiędzy Linux Mintem a Startem, więc myślę, że to jest ok. Możemy użyć animacji, ale może nie będę tego używał, jest w porządku. Następna rzecz to jest edycja samego panelu, może to troszkę zwęzimy, więc prawym przyciskiem ustawienia panelu i zobaczmy, co mamy tu do dyspozycji. Przede wszystkim ta wysokość, możemy ją sobie zmniejszyć do 30, nie wiem, 2. Myślicie, że to będzie ok? Pewnie będzie ok. No i teraz rozmiar ikon symbolicznych w środkowej, w lewej i w prawej części. Chciałbym, żeby to wszystko było zachowane i w ten sam sposób. Ikony kolorowe, czyli tak jak ten OBS albo Discord albo inne, bym chciał, żeby były tej samej wielkości co te systemowe. Więc ikony symboliczne po prawej stronie mam 16 pikseli, to więc też daję na 16 pikseli. W środkowej części również też daję na 16 pikseli i w lewej części też na 16 pikseli. Zobaczmy, czy się wszystko zgadza. Zgadza się. Powinno wszystko w tej chwili grać. Dodajmy sobie teraz aplety, czyli wtyczki, można powiedzieć, które uzupełniają mi ten panel o dodatkowe funkcje. Klikamy prawym przyciskiem, wybieramy aplety. Z tego poziomu zarządzamy tymi apletami, ja natomiast pobiorę sobie tylko dwa z nich. Pogodę oraz tak zwane lock keys, żebym wiedział, czy caps lock, czy numlock jest włączony. Niech się to moment załaduje. Mamy listę, więc ja sobie pobieram pogodę i jeszcze sobie tutaj znajdźmy te lock keys. Mamy lock keys indicator. Dobrze, przechodzimy do panelu zarządzania i najpierw musimy uruchomić jedno i drugie. Uruchamiam lock keys, wybierając go i dodając plusik. Od razu przechodzimy do konfiguracji, ponieważ zdaje się, że nie jest to widoczne, ale muszę uruchomić numlock i caps lock, więc od razu to jest. Teraz pogoda, wybieram i klikam plusik. Automatycznie powinien pobrać moją lokalizację. Ja teraz nie będę klikał, bo nie chcę wam jej ujawniać, ale co na pewno możemy skonfigurować, to chciałbym, żeby przy prezentacji pokazywało mi stan pogody, czyli takie coś jak widzicie deszcz. No w tej chwili u nas pada, więc poprawnie to pokazuje. Przedostatnia rzecz, myślę, że zmienimy tutaj kalendarz. Widzimy tylko i wyłącznie godzinę tutaj, abym chciał zobaczyć więcej, więc prawy przycisk, konfiguracja, użyję własnego formatu daty i on praktycznie jest gotowy, bo zwróćcie uwagę na to, że po uruchomieniu własnego formatu mam środa, września 10, 21:16, Zamienię tylko kolejnościami 10 i września, czyli TE. Wkleję sobie tutaj, tylko usunę jeszcze ten przecinek i dodam go tutaj. Kopiuję, wklejam też tutaj, zamykam. No i zobaczcie, jest od razu inaczej. Mam tutaj środa 10 września. Cudownie. No i ostatnia rzecz, ja myślę, że możemy dodać jakieś ikony na pulpicie, więc przechodzimy do dostosuj, ustawienia pulpitu i wybieramy sobie, co chcemy widzieć na pulpicie. Na pewno komputer, katalog domowy, no i kosz. I co jeszcze bym sobie tutaj zrobił, to autorozmieszczanie wyłączamy. Dlaczego? Abyśmy mogli przenieść kosz w odpowiednie miejsce. No i teraz zobaczcie, uruchamiamy sobie wszystko. W ten sposób zmieniliśmy bardzo fajnie wygląd Linux Minta. To są takie moje podstawowe kroki, które ja zwykle wykonuję. Z pewnością jest tego więcej i możecie też dodawać inne skórki, możecie dodawać inne ikony, inne kursory, ale to jest taka podstawa podstaw, którą ja zwykle wykonuję i jeśli już wykonuję przynajmniej to niezbędne minimum, to ja już jestem zadowolony. Jeżeli dotarłeś tutaj do końca, chcę Ci bardzo serdecznie podziękować. Kliknij like, subskrybuj, jeżeli Ci się podobało. Tymczasem życzę Ci miłego wieczoru. Do zobaczenia przy następnym wideo. Trzymaj się ciepło. Cześć!